Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozdział dziewiąty i poprzedzający go rozdział ósmy Ewangelii według świętego Mateusza opatrzony jest wielkim tytułem Jezus Cudotwórca. Każdy z dziesięciu cudów dokonanych przez Jezusa dotyczy innej sfery życia i innych problemów ludzkiej egzystencji. Trądu, powołania celnika Mateusza, gorączki teściowej Szymona Piotra, burzy na morzu, opętania przez demony, paraliż, śmierć córki Jaira, kobieta cierpiąca na krwotok, ślepota dwóch niewidomych oraz opętanie niemowy. Fragment Słowa Bożego, dany nam dzisiaj przez Boga, mówi o dwóch niewidomych. Znajdujemy się w Kafarnaum, w Galilei. Jezus przed chwilą wskrzesił córkę Jaira, przełożonego synagogi. Wraca do domu. I co się dzieje? Dwóch niewidomych idzie za nim krzycząc: ulituj się nad nami, synu Dawida. Jezus jakby nie reaguje na to, co oni mówią. Dlaczego? Bo jeszcze są daleko od Jezusa. Jezus odwraca się od nich, gdy ci ślepcy podeszli do Niego. Zbliżyli się do Jego domu. Do tego momentu gdzieś krążyli wokół, byli daleko. Ich wołanie do Jezusa, Synu Dawida, ulituj się nad nami, jest wołaniem serca, jest swoistą modlitwą serca, bo wiedzą, że Jezus jest ich ostatnią szansą. Spójrzmy uważnie jeszcze raz na słowa skierowane do niewidomych. Jezus kieruje takie słowa. Czy wierzycie, że mam moc to uczynić? I drugie, niech się wam stanie według waszej wiary. Na prośbę niewidomych o ulitowanie się, Jezus pyta ich o wiarę. Nie pyta jak lekarz, jak długo chorujecie, jakie są symptomy, skąd to się wzięło. Jezus pyta o wiarę. To ogromnie ważne pytanie. Ma znaczenie ogromne dla dokonania cudu. Pytanie o wiarę. Jezus mówi o wierze w każdym przypadku występującym w tych rozdziałach Ewangelii. Podczas burzy na morzu mówi, czemu się trwożycie, małej wiary. Do setnika mówi, że nie widział takiej wiary w Izraelu. A do kobiety cierpiącej też mówi w kontekście wiary. Ufaj, córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Dla wierzącego nie ma przeszkód. Ciekawe są dalej słowa niewidomych. Na początku krzyczą, synu Dawida. Lecz nie są to jeszcze słowa wiary, lecz wołanie do Mesjasza.
Wybawcy zniewolonego narodu żydowskiego. Po pytaniu o wiarę odpowiadają oni jak? Tak, Panie. Dlaczego nie synu Dawida? Bo spotkali Pana, spotkali Zbawiciela, bo uwierzyli. Bo słowa Jezusa mają moc przemieniającą serca. Bo spotkali Pana, Syna Bożego. Jezus dotyka ich oczu. To dotyk Bożej miłości, bo Jezus Chrystus kocha każdego człowieka i chce go nieustannie uzdrawiać. Ale wróćmy do pytania o wiarę. Apostołowie przychodzili do Pana z całą prostotą. Wiedzieli, że w wielu przypadkach mają niedostateczną wiarę wobec tego, co widzą i słyszą. I pewnego dnia prosili Jezusa: Panie, przymnóż nam wiary. A nam? Jak często nam brakuje wiary? Jak często brakuje nam wiary, że Chrystus może odmienić nasze życie? Czy mam taką wiarę jak ci niewidomi? Czy gdyby Jezus stanął tutaj teraz, przede mną, w widzialnej postaci człowieka, to czy na Jego pytanie o wiarę odpowiedziałbym twierdząco: tak, Panie? Czy dokonałby się we mnie cud uzdrowienia? Odwagi. W tym czasie Adwentu módlmy się do Pana o wiarę, wykrzykując Mu w głębi serca: tak, Panie, przymnóż nam wiary.